Klasy gastronomicznej, hotelarskie uczestniczyły w pokazie kulinarnym organizowanym przez Agencję Rynku Rolnego. Bardzo, bardzo nam zależy na takich pokazach. To nie jest pierwszy taki pokaz. Zależy nam dlatego, że oprócz tej wiedzy ściśle takiej związanej z dydaktyką, dbamy o rozwój kompetencji, umiejętności i wiedzy naszych uczniów, tak aby bardzo szeroko wchodzili na swój rynek pracy, że tak powiem. Gościliśmy w ubiegłym roku w grudniu pana Roberta Makłowicza. Mamy też nadzieję, że przyjedzie do nas pan Pascal. Także bardzo, bardzo się cieszymy, że właśnie nie tylko ta dydaktyka, nie tylko zajęcia w klasie, ale również wszystkie inne możliwości, jakie daje nam między innymi Agencja Rynku Rolnego, a także pan starosta Jan Grabkowski, który jest właściwie właścicielem, gospodarzem naszej szkoły i organ prowadzący powiat poznański, któremu zawdzięczamy bardzo dobre wyposażenie zarówno pracowni gastronomicznej, jak i również dla pracowni dla nauczania przedmiotów hotelarskich. Nasza szkoła to szkoła przede wszystkim techniczna. Kształcimy w ponad 100 zawodach na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej, ale oferujemy też dużą liczbę zawodów na poziomie technikalnym. Nie zapominamy oczywiście też o zawodach, które są związane z gastronomią i z hotelarstwem. Mamy takie klasy na poziomie technikum, ale również zasadniczej szkoły zawodowej.